Hej, witajcie. Dzisiaj Chorwacja, czyli najmłodszy członek Unii Europejskiej, bo do wspólnoty dołączyła dopiero w roku dwa tysiące trzynastym, a niepodległym państwem od Jugosławii jest od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego. I chociaż chyba Chorwacja to idealne miejsce na wakacje, to czy również do życia? I jak w ostatnich latach rozwijała się gospodarczo Chorwacja? Zapraszam do oglądania. Chorwacja z powodu swojego dosyć nietypowego kształtu ma bardzo długą linię brzegową, co zapewne nie cieszy jej sąsiadów, bo przez to i Słowenia oraz Bośnia i Hercegowina mają bardzo krótką linię brzegową, większość zgarnia Chorwacja. Wybrzeże dalmatyńskie to coś, z czego to państwo słynie. Jest tam mnóstwo małych wysepek, sporo pięknych plaż, do tego stara, piękna architektura. I co również dla wielu działa na korzyść, to to, że jest też państwem nieco tańszym niż inne, bardziej popularne kierunki turystyczne w Europie. Na świecie jeszcze bardziej Chorwację rozsławił serial Gra o Tron, gdzie właśnie część scen kręcono w Dubrowniku w Chorwacji. A długość wybrzeża tego państwa to ponad pięć tysięcy osiemset kilometrów właśnie z powodu wielu małych wysepek. Jeszcze przed tą nieszczęsną pandemią, kryzysem, Chorwację odwiedziło ponad dziewiętnaście milionów turystów, co jest wynikiem naprawdę imponującym, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że kraj ten zamieszkuje nieco ponad cztery miliony obywateli. Jest to również spadek, jeżeli chodzi o liczbę ludności, bo jeszcze na początku lat dziewięćdziesiątych ludność Chorwacji była o ponad siedemset tysięcy wyższa. Ale tutaj, tak jak inne państwa Europy, Chorwacja cierpi z powodu niskiego przyrostu naturalnego, a także z powodu wysokiej emigracji z tego państwa. Jak w ostatnich latach rozwija się gospodarka tego państwa? Jeszcze do wybuchu wielkiego kryzysu w dwa tysiące ósmym roku ten wzrost był wysoki, był niezły, ale w roku dwa tysiące dziewiątym Chorwacja doświadczyła silnego kryzysu i ten kryzys nie skończył się jednak w tym roku. Tutaj Chorwacja przez kilka lat miała recesję, dopiero rok dwa tysiące piętnasty przyniósł wzrost gospodarczy. Ale ten wzrost w ostatnich latach był dosyć umiarkowany, a w dwa tysiące dwudziestym mamy ponownie kolejny kryzys, który znowu mocno uderza w Chorwację. Obecnie, tak jak inne państwa Unii Europejskiej, Chorwacja wychodzi z tego kryzysu, natomiast na ten moment jeszcze nie ma informacji za drugi kwartał tego roku, e, więc tutaj jeszcze nie wiemy, jak ten wzrost był silny, porównując do innych państw, ale już w poprzednich miesiącach ten wzrost był widoczny. Ogólne P K B Chorwacji w dwa tysiące dwudziestym wynosi niecałe pięćdziesiąt siedem miliardów dolarów, co jest wynikiem bardzo podobnym do Słowenii oraz Litwy. Te dwa państwa są dosyć mocno mniej ludne od Chorwacji, więc ten wynik dla Chorwacji nie jest, e, zbyt zadowalający, bo już to nam wskazuje, że nie jest tak bogata jak te dwa państwa.
Co również nam rzeczywiście potwierdza P K B na mieszkańca w parytecie siły nabywczej, który w Chorwacji wyniósł około dwadzieścia siedem tysięcy siedemset, przez co Chorwacja jest obecnie drugim najbiedniejszym państwem w Unii Europejskiej. Tutaj jednak Słowenia ma wyraźnie ten wskaźnik wyższy, porównywalny jest do Grecji, a niższy ma tylko Bułgaria. Chociaż jeszcze kilka lat temu Chorwacja była wyżej w tym rankingu, Polska czy Rumunia też były od tego państwa biedniejsze chociażby. Jeżeli chodzi o inflację, według ostatnich danych ona wyniosła dwa i siedem dziesiątych procent, więc jest dosyć niezła. Tak jak w innych państwach, przynajmniej w większości państw widać jednak, że ta inflacja rośnie. W poprzednich miesiącach była poniżej dwóch i pół procent, więc była to inflacja na bezpiecznym poziomie. Byłoby super, ale jednak jedną rzecz tutaj warto podkreślić. Tutaj mówimy o inflacji porównując, e, miesiąc rok do roku. Natomiast jak weźmiemy pod uwagę wzrost inflacji miesiąc do miesiąca, no tutaj w ostatnim miesiącu Chorwacja miała najwyższy wzrost w Unii Europejskiej. Ta inflacja wyniosła prawie jeden procent. Bezrobocie w Chorwacji wynosi nieco ponad siedem procent, więc również nie jest to wynik, w którym Chorwacja mogłaby się pochwalić na arenie europejskiej. Jest to dosyć wysoki wynik, nie najwyższy jeszcze, ale wiele państw ma ten wynik, ma to bezrobocie wyraźnie niższe. A jak spojrzymy się na bezrobocie wśród osób młodych, tak jak generalnie w większości państw to bezrobocie jest wyraźnie wyższe i w Chorwacji wynosi prawie dwadzieścia trzy procent, więc też, więc też jest to bezrobocie wysokie. Ostatnie miesiące z powodu kryzysu to nie tylko rosnąca inflacja, ale również rosnące zadłużenie państw. Również to nie ominęło Chorwacji, jeżeli chodzi o zadłużenie. Ostatnie informacje o zadłużeniu Chorwacji mówią, że to zadłużenie już przekroczyło dziewięćdziesiąt procent P K B tego państwa. Biorąc pod uwagę niewielkie rozmiary tego państwa, jest to wynik, który już powinien martwić. Trochę za wysoko jak na tak małe państwo. Wskaźnik rozwoju społecznego, czyli H D I, postawił Chorwację wśród państw bardzo wysoko rozwiniętych na pozycji czterdziestej trzeciej ex aequo z Chile. Przyjrzymy się tym czterem składowym tego wskaźnika. Jeżeli chodzi o długość życia, ją oszacowano w Chorwacji na około siedemdziesiąt osiem lat i pół roku. Umiarkowany wynik podobny do Polski. Oczekiwana długość edukacji dzieci nieco ponad piętnaście lat, a średnia długość edukacji osób dorosłych to ponad jedenaście lat. A jeżeli chodzi o dochody mieszkańców w parytecie siły nabywczej, dwadzieścia osiem tysięcy, więc co warto dodać, pod każdym względem tutaj Chorwacja wypadła trochę gorzej niż Polska. I cóż, jeżeli Chorwacja nie powróci ponownie na ścieżkę szybkiego wzrostu gospodarczego, może być taka sytuacja, że będzie najbiedniejszym państwem w Unii Europejskiej, że Bułgaria również ją wyprzedzi. Oczywiście to tylko P K B na mieszkańca w parytecie siły nabywczej, co innego średnie zarobki.
Jak turystyka ponownie w pełni się otworzy, to być może Chorwacja doświadczy silnego impulsu gospodarczego, silnego wzrostu. Szacuje się, że około dwadzieścia procent P K B Chorwacji wytwarza właśnie turystyka. Ok, na dzisiaj to wszystko. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, by zostawić kciuka w górę oraz suba i do zobaczenia już wkrótce.